No i kładź się na wylot. Jebnij się. Buty zdejmij, kurwa, ty, bo to jest komnata Jacy. Buty musisz zdjąć. Mordo, buty musisz zdjąć. Buty koniecznie, bo to wiesz, higiena, kultura i na no. Buty musisz, mordo, buty musisz, no.
No, zgaś tam światło i...
Nie, niech buty zdejmie. Jaca, szanujmy się jak bracia, dzielimy się jak Żydzi.
Już mnie wkurwia to zawsze.
Ja już nie denerwuj się, no będzie spał z nim razem i tyle, no. Kolega jest najebany, nie możemy go wypuścić pijanego. Mnie tak nie wychowali, Jaca. Dobra, śpi. Obudzisz się. Powiem ci wódę.